Witam, dzisiaj kolejna książka ogrodnicza z mojej kolekcji, mianowicie trzysta ekosposobów na szkodniki i choroby, tradycyjny ogród ekologiczny. Jak pozbyć się chorób i szkodników z ogrodu, jakie gatunki odmiany roślin są najodporniejsze, czym jest bioróżnorodność nadziemna i podziemna, rady słynnych polskich ogrodników, liczne rysunki i tabele. Wszystko to znajduje się właśnie w tej książce. Jest to część pierwsza, również są dostępne pozostałe książki z tej właśnie serii, tradycyjny ogród ekologiczny. Tak prezentuje się spis treści, a wita nas na samym początku książki dziesięć przykazań tradycyjnego, ekologicznego ogrodnika. Poza tym znajdziemy tutaj mnóstwo informacji o płodozmianie, zalety płodozmianu właśnie w uprawie ekologicznej, zasady układania płodozmianu, czy też praktyczne rady właśnie przy układaniu płodozmianu, ale może co najważniejsze, znajdziemy również praktyczne zastosowanie płodozmianu, czyli mnóstwo przykładów, jak taki płodozmian powinien wyglądać. Tutaj na przykład w ujęciu czteroletnim płodozmian taki, można powiedzieć, klasyczny, stworzony przez międzywojennego polskiego ogrodnika Edwarda Nehringa, który również stworzył płodozmian dla małych ogródków warzywnych w ujęciu trzyletnim. Jeśli mamy mało miejsca w ogrodzie, właśnie taki płodozmian trzyletni bardzo dobrze się sprawdzi. Natomiast jeśli mamy bardzo dużo miejsca w ogrodzie, mamy spory ogród, spory warzywnik, to możemy z powodzeniem zastosować płodozmian szesnastoletni. I tu jest właśnie przykład również takiego długiego płodozmianu. Sporo informacji znajdziemy również o współrzędnej uprawie roślin, także o sąsiedztwie roślin. I tutaj jest naprawdę sporo tabel zawierających sąsiedztwo korzystne, sąsiedztwo niekorzystne. I nie tylko są tutaj ujęte rośliny warzywne, jak to najczęściej klasycznie bywa w takich zestawieniach, które można znaleźć praktycznie wszędzie, ale znajdziemy tutaj i również i drzewa i krzewy owocowe, kwiaty, czy również zioła. Może jakiś przykład taki z tych nieoczywistych. Drzewa i krzewy owocowe, dajmy na to, drzewa owocowe średnio i wysokopienne, sąsiedztwo niekorzystne dla nich to bylica piołun, jaskrowate i ziemniaki, natomiast sąsiedztwo korzystne to bluszczyk kurdybanek, chrzan, który, uwaga, zapobiega moniliozie drzew owocowych, gryka lawenda, której zapach odpędza mrówki i mszyce, czosnek, liczne bobowate czy też motylkowate, marzanka wonna, mięty, mniszek, nasturcja, pokrzywa, szczypiorek, wrotycz oraz zioła.
Tak to właśnie wygląda. Naprawdę mnóstwo tutaj przykładów korzystnego i niekorzystnego sąsiedztwa roślin. I zaraz w następnym rozdziale również mamy ciekawą sprawę, mianowicie szkodniki i odstraszające je rośliny. I wygląda to w ten sposób, że szkodniki są tutaj poszeregowane alfabetycznie i obok właśnie wyszczególnionego szkodnika są podane przykładowe rośliny, które właśnie powinny, przynajmniej teoretycznie, te szkodniki odstraszać. No i dajmy na to przykład, niech będą te znienawidzone chyba przez każdego ogrodnika ślimaki i co teoretycznie właśnie należałoby sadzić wokół roślin, które są atakowane przez ślimaki. Na przykład begonię, bylicę piołun, cebulę, cząber, czosnek, gorczycę żółtą, hyzop, jęczmień. Akurat tutaj rozsypy, rozsypujemy jego plewy pomiędzy roślinami. Nasturcja wielka, paproć, pieprzyca siewna, pomidory. To akurat liście pomidorów wykładamy między roślinami. Rabarbar. Akurat szkodniki powinny gromadzić się pod tymi właśnie dużymi liśćmi rabarbaru. Później można te ślimaki łatwo zebrać. Rozmaryn, tutaj wykładamy gałązki, rumianek, szałwia, tymianek oraz trybula. Krótki rozdział mamy poświęcony roślinom chroniącymi przed chorobami. Tutaj również uszeregowane jest to alfabetycznie. Dajmy na to mączniak i aby właśnie uchronić rośliny przed mączniakiem, sadzimy obok nich na przykład bazylię, przykładowo przy ogórkach czosnek, który ogólnie działa antybakteryjnie i grzybobójczo. Sadzimy go między truskawkami, także w pobliżu róż i pod drzewami owocowymi, a także szczypiorek, który poprawia zdrowotność drzew i krzewów, na przykład chroni agrest i na koniec trybula. No i co ciekawe, tutaj również są wyszczególnione rośliny, które poprawiają zdrowie, smak lub zapach innych roślin. I na przykład ten już wspomniany czosnek posadzony przy krzewach róż nie tylko będzie chronił przed mączniakiem, ale będzie również wzmacniał zapach kwiatów i prawdopodobnie posadzony obok truskawek będzie poprawiał smak samych truskawek. Dwa ostatnie rozdziały są bardzo krótkie. Pierwszy skupia się na zimowym cięciu drzew i krzewów, chociaż bardziej nie na technice cięcia, ale na terminie cięcia, na co zwrócić uwagę, jak na cięcie wpływa kalendarz księżycowy. Natomiast ostatni rozdział skupia się na ochronnym działaniu poplonów i ściółkowania. Tak więc krótko podsumowując, w tej książce znajdziemy na pewno mnóstwo informacji o układaniu płodozmianu, jak i również o wzajemnym oddziaływaniu na siebie różnego rodzaju roślin, nie tylko warzyw.